Witam serdecznie. Słuchajcie, ja nie będę, ale much lata cholera. Ja nie będę przedłużał wstępu. Tylko powiem tak, jest wczesny poranek, niedzielny. 8 czerwiec. I zapraszam was. Znaczy powiem tylko tak. Wybierałem się po kurki i rano siedząc w domu pomyślałem, że zanim pojadę na te kurki, odwiedzę takie dwie moje stałe miejscówki, po których mogłem się spodziewać czegoś. Na pierwszej nie było totalnie nic, ale wszedłem na drugą, jestem tam kawałek w lesie. Wróciłem się właśnie po koszyk i po nożyk i wreszcie <laughs> mogę zrobić ten wstęp, ale nie przedłużam. Chodźcie ze mną, zobaczycie. Zobaczycie, co tam się znajduje. Poezja. Ja powiem wam tylko tyle teraz, że od grudnia zeszłego roku czekałem na tą chwilę. No stara miejscówka pokazała pazur, wam powiem, zobaczcie. Zobaczcie, co tu się zaczyna dziać. Nie będę tu nawet mówił, co to za gatunek grzyba, bo doskonale widzicie. No ale ja te takie, no ten to już jest niezły do wzięcia. Zobaczcie, co tu się u mnie zaczyna dziać. No to była decyzja dzisiejszego poranka, żeby te miejscówki stałe takie odwiedzić, ale byłem tu kilka dni temu i była cisza, aż tu ci masz. To jest nic. To jest nic tutaj te raz, dwa, trzy, cztery. Ja sobie te mniejsze pozbieram. Takie większe jak może 3 cm. Te mniejsze zostawię i powiem wam, że ja tutaj daję sobie rękę obciąć. I jak to się mówi, jutro będę chodzić z ręką, bo ja tu wracam za kilka dni i tu w tych liściach po prostu biorę koszyk i wyciągam z tych liści koszyk pięknych usiadków. Dobra, kolejny, zresztą widzicie, nie wiem nawet co mówić, patrzcie, droga. Kolejny. Za nim na drodze następny. Z boku tej drogi kolejny perduś wyrasta. Kawałeczek dalej. Młodzież w górę bije.
Kolejne dwa. Patrzcie. Następny. No po prostu jednym słowem. Oj, ale się pośliznąłem. Zaczyna się tu takie pyrtki. Kolejne, kolejny. Następne. I tak w nieskończoność. Ale co najlepsze, to to dopiero się zaczyna. Następne. Następne. No nie będę tu się wytężać i mówić. Kolejny, kolejny. To jest kwestia kilku dni. Zobaczcie w tych liściach, z tych liści jak zaczynają. No spójrzcie na tego. No ja tu na spokojnie sobie pochodzę. Zapewne będą zaczerwione. Jak to u siatki już czuję, że jest mięciutki. Oczywiście przykrywamy grzybnie. No ale to jest miejscówka moja sprawdzona od wielu, wielu, wielu lat. I jak widać, jak już kiedyś mówiłem, jak się dba, tak się ma. Nie szarżuję tutaj z kulturką, podchodzę do tych grzybków, no ale popatrzcie tylko na to. Jeżeli jeszcze byście mogli poczuć zapach tego lasu i tego, co ja czuję, chociaż wizualnie kawałeczek tego możecie łyknąć. Dobra, słuchajcie, ja sobie tutaj pochodzę na spokojnie, pozbieram te piękności i zaraz się z wami tym podzielę. Ojej, odbieram mi mowę, ja już tu byłem wcześniej. Patrzcie, tutaj nie ma co dryptać po tych liściach, nie patrząc na nie, bo tu jest grzyb za grzybem. Patrzcie. A to, co będzie tu za kilka dni, no to tak jak powiedziałem. Ja tutaj wpadam i kosz grzybów zbieram w uno momento. Coś pięknego. No i tak jak się po części spodziewałem, powiem wam, że tak te trzony mają zaczerwione, po naszemu robaczywe po prostu. Ale główki będą, kapelusze znaczy, będą chyba w porządku. No i efekt końcowy. Słuchajcie, ja ich nie ubieram, bo jak zacząłem je zbierać, no widzicie po mojej dłoni, one są brudne od tej ziemi. Wczoraj burza niezła przeszła. Są brudne od tej ziemi jak jasna cholera. Także na spokojnie w domu sobie je przebiorę, bo nie dość, że jest to uciążliwe skrobanie takich, wiecie o czym mówię. Słuchajcie, dobra, nie będę tutaj przedłużać. To jest tylko namiastka tego, bo tutaj tyle co widziałem tych kropeczek małych, to jest po prostu no Wrócę tutaj na pewno za 2 dni. Przemieszczam się po te kurki. Jeśli jesteście ciekawi, jak te kurki wyglądają z zeszłego filmiku, czy podrosły, czy w ogóle są, bo to droga taka widać uczęszczana. To może wczoraj w sobotę ktoś tam przemknął i je dojrzał i zebrał. No ale to już jest te kurki, to już jest tak zwany deser po obiedzie, bo tutaj tym widokiem i tym, co czuję, się najadłem dosyta tego pięknego poranka. No i niecałą godzinkę później znajduję się już na tej drodze, na której zostawiłem te kurki. Ja już z daleka, nie widać tego pewnie, ale ja już z daleka widzę tą piękną żółć <laughs> na tle tej zieleni, na tej drodze. Czyli są. Oj, ale widzę, że nie za bardzo podrosły. Nie no, chociaż może coś się z tego wybierze. No na pewno. No zobaczcie, kuraki tutaj dosłownie jak kępa, no kępa, kępa kurek. No życzę wam naprawdę takich oto początków tego sezonu. Z całego serducha. No kurczę, no coś wyzbieram. Ze względu, że trzymam aparat trzymam w dłoni, a potrzebuję <laughs> drugiej dłoni, to ja sobie tutaj na spokojnie je pozbieram. No ale trochę, kurczę, się większych spodziewałem. Po ilu od czwartku, no jest niedziela, po tylu dniach. No najważniejsze, że są, ale ja sobie tutaj, jak już tu przyjechałem, to jeszcze sobie troszkę pochodzę tu po tym lesie. Dobra, zbieram. No i <laughs> wygląd zawartości tego koszyczka może nie jest estetyczny, ale wartościowo to jest cudo. Na spokojnie sobie w domu obczyszczę, bo po tym deszczu są tak ufajdane te grzyby, że tutaj bym ślęczał nie wiadomo ile. Dobra, tutaj sobie wyciachałem tych kurek, te mniejsze zostawiłem, ale jak mówiłem, jeszcze tu się pokręcę. Także zapraszam w dalszą drogę tu ze mną. No i tak się chwilę tutaj, to nie jest ta droga, na której znalazłem, całkiem inna, ale podobne tutaj te drogi. To i widać, że i gołąbki wyskakują, ale zobaczcie. No już o takie to mi chodziło. Dobra, tą singielkę to bach i do koszyka. Ale przejdźcie ze mną tu. Popatrzcie. No takie to już w to mi graj. Do zabrania. Zobaczcie, jakie kureczki piękne. No, dzisiaj będzie pojedzone.
Chętnie bym się tym smakiem podzielił z wami, ale no jest to niewykonalne. No. Zobaczcie, tu jakaś trącona. Pewnie przez zwierzynę. No takie to jakby tamte były takie, no to byłbym w pełni szczęśliwy, ale to, co właśnie trafiłem tutaj. No i to jeszcze nie jest wszystko, bo ja tu widzę, że pod tymi listkami to tutaj się nie jedna kureczka kryje. No ja sobie tutaj skupię się na ich zbieraniu. Zresztą widzicie, co się dzieje. No co za fantastyczna niedziela tego 8 czerwca. Tak ostatnio narzekałem, że nie ma. Ślimor już idzie. A kysz ty gościu od tych kurek. Przetransportowałem go gdzieś tam dalej. A tu co jest za góreczka? A nie. Coś miałem mówić. Dobra. Zapomniałem, bo już ten dzień już taką euforię we mnie wywołał. Zbieram, co mam zbierać i jeszcze tutaj pochodzę. Definitywnie. No i powiem wam, że tutaj to, co się nie ruszę, to widać takie kępki w tym kompleksie leśnym. Tu jest definitywnie inny las. Inny las, inny podszyt. I bardziej jest na blaszkowce tutaj miejsce. Jak widać, kurek u mnie jest akurat mało, za to są borowiki. Dobra, ja pomalutku będę się z wami żegnać. Widzimy się <laughs> zapewne za jakieś 2-3 dni w filmiku pod tytułem Kosz borowików usiatkowanych w 5 minut. <laughs> Bo na pewno tak się wydarzy. Fajnie podlało, podlało. Także trzeba się cieszyć. No i życzę wam. Wiem, że nie wygląda to estetycznie, ale wiadomo, w domu obczyszczę te grzybki. No i życzę wam, abyście również obficie zaczęli ten sezon grzybowy 2025. Dobrze, trzymajcie się. Do zobaczenia wkrótce.